Zasada indukcji matematycznej udowodnij nierówność. Punkt pierwszy, czyli sprawdzenie. Przeważnie wykonuje się sprawdzenie dla n równego 1. Tutaj mam podane, że ten wzór jest prawdziwy dla n większego od 1, czyli sprawdzenie robię dla n równego 2. Lewa strona to jest 1 przez pierwiastek z 1 plus 1 przez pierwiastek z 2, czyli 1 plus 1 przez pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 2 plus 1 przez pierwiastek z 2. No jeszcze uwolnię to od niewymierności, czyli 2 plus pierwiastek z 2 przez 2. Natomiast prawa strona to jest pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2, no to gdybym jeszcze tutaj chciał porównać, to zrobię to razy pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2, czyli będę miał 2 przez pierwiastek z 2. No i porównując to z tym, tutaj mam pierwiastek z 2 plus 1, czyli ponad 2, a tutaj mam 2. No to oznacza, że lewa strona jest większa od strony prawej, czyli pasuje, tak? Tutaj miałem wykazać, że to jest większe. Punkt drugi, założenie dla n równego k, czyli 1 przez pierwiastek z 1 plus 1 przez pierwiastek z 2 plus i tak dalej. 1 przez pierwiastek z k jest większy od pierwiastka z k. Teza dla n równego k plus 1, 1 przez pierwiastek z 1 plus 1 przez pierwiastek z 2 i tak dalej, 1 przez pierwiastek z k i dopisuję wyraz z numerem k plus 1, czyli pierwiastek z k plus 1 jest większy od pierwiastka z k plus 1. No i czwarta część, dowód indukcyjny, czyli przepisuję lewą stronę tezy i będę korzystał z założenia, czyli to zastąpię, czyli to tutaj zastąpię pierwiastkiem z k. Z tym, że tutaj w założeniu mam większe, czyli nie, to nie będzie równe tak jak zwykle przy równaniach jest, tylko to jest większe od pierwiastka z k plus 1 przez pierwiastek z k plus 1.
Jeszcze raz tutaj to, co na czerwono podkreślę, to zostało zastąpione z założenia. No i muszę dojść do tego, że mam po prawej stronie ten pierwiastek z k plus 1. Sprowadzę to do wspólnego mianownika, czyli mam pierwiastek z k plus 1, czyli tu będzie pierwiastek z k razy pierwiastek z k plus 1 plus 1. No i teraz coś, czym czasami w tych nierównościach, szczególnie indukcyjnych, jest problem, to znaczy nie zawsze muszę robić, że coś jest równe. Mogę zrobić coś, ważne, żeby było zgodne ze znakiem, który tutaj jest, czyli większe. Wyrzucę tą jedynkę z licznika, czyli zostanie mi pierwiastek z k razy pierwiastek z k plus 1 przez pierwiastek z k plus 1. O, tu napisałem równa się, to oczywiście trochę z awansem, za szybko. Co się dzieje ze znakiem? Tutaj licznik, ten pierwiastek zmniejszył się o 1. Liczba pod pierwiastkiem zmniejszyła się o 1, co oznacza, że licznik zmniejszył się o 1. A jeżeli licznik zmniejszył się o 1, to również mianownik się zmniejszył. Czyli tutaj mam znak większy. Zgodnie z tym znakiem, który tutaj miałem wcześniej. Czyli wszystko pasuje. Równa się k plus 1, bo pierwiastek z k razy pierwiastek z k przez pierwiastek z k plus 1. No i co? No to można tutaj skrócić albo uwolnić od niewymierności. Chyba najszybciej będzie pokazać, że to jest w ten sposób, czyli k plus 1 pierwiastek z k plus 1 przez k plus 1. K plus 1 się skraca i zostaje pierwiastek z k plus 1, czyli to, co mam po prawej stronie tezy, czyli twierdzenie prawdziwe dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej od 2, bo sprawdzenie robiłem dla liczby większej od 1, konkretnie sprawdzenie robiłem dla dwójki.